Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Właśnie jestem w salonie Audi Franowo, z którego to wczoraj odbierałem Audi Q6, na którym nagrywaliśmy cały materiał do tego odcinka, czyli test Tamrona 35-150 f2 do 2.8. Zapraszam Was do odcinka. Ok, zatrzymajmy się na chwilkę, żeby porozmawiać o tym obiektywie. 35-150, bardzo ciekawy zakres. Powiem Wam szczerze, że jestem ogromnym fanem obiektywów 70-200, jednak często to 70 jest za wąskie, a 200 jest niewykorzystane ze względu na to, że w lokalizacjach, w których często bywamy, nie mamy możliwości, aby odsunąć się tak daleko, żeby wykorzystać pełne 200 2.8. I w tym momencie pokazuje się na rynku coś takiego. 35, w tym momencie mamy przysłonę 2 i 150, gdzie mamy przysłonę 2.8. Kadry za chwilkę zobaczycie, będziemy sobie o nich mówić, ale najpierw chciałem się odnieść do tego, co urzekło mnie w tym obiektywie. No i zaczynamy od tego, co powiedziałem. Zakres. Naprawdę jest niesamowicie uniwersalny. To też będzie widać na zdjęciach, które wykonaliśmy. Ta 35 jest troszeczkę za wąska, żeby zrobić wnętrze pełne w samochodzie, ale to jest tak naprawdę jedyny moment, w którym dzisiaj poczułem, że brakuje tych milimetrów. Cała reszta jest naprawdę rewelacyjna i 150 do detalu, do jakichś takich ciasnych kadrów w zupełności wystarczy. To też będziemy widzieli. Sama budowa obiektywu jest naprawdę solidnie wykonany, bardzo fajnie leży w ręce. Jedyne co do spełnienia marzeń, chciałbym, żeby nie był obiektywem wysuwanym, a żeby ten zoom był jednak w internalu, no ale nie bądźmy zbyt wymagający. Jest to i tak tak ciekawa konstrukcja, tak jasna konstrukcja z tak dużym zakresem tych ogniskowych, że naprawdę brakuje mi słów i chciałbym, żeby znalazł się w moim plecaku i myślę, że już niedługo pomyślę o zakupie takiej sztuki, bo to mam dzięki Tamron Poland. Powiem Wam szczerze, że szykujcie dla mnie dobry rabat. O technicznej, zewnętrznej stronie tego obiektywu już sobie powiedzieliśmy, no ale to co najważniejsze, czyli optyka. I teraz kilka słów o niej. Tak jak widzicie, to zdjęcie, które macie teraz na ekranie, ono jest zrobione na przysłonie f4. Obiektyw jest niesamowicie ostry. To, co widzicie, te wszystkie zdjęcia, o których teraz będziemy mówić, one są w rawach, bo nie chciałem ich obrabiać, żebyście widzieli ten naturalny obrazek. Zobaczcie, jak ten obiektyw rewelacyjnie rysuje. Tutaj mamy 66 mm i f4. Na kolejnym zdjęciu widzicie z kolei 84 mm, czyli prawie 85. Jeden z najważniejszych obiektywów w fotografii, przynajmniej motoryzacyjnej, zresztą nie tylko, czyli 85. Tutaj, przy tym obiektywie, na 85 mm mamy f2,7 i zobaczcie, jak ten obrazek pięknie nam się rysuje. Ładnie izoluje nam się tło. Samochód mamy w ostrości. Zobaczcie detal tego obiektywu. Naprawdę optycznie jest świetnie. I tutaj od razu chcę powiedzieć, że też autofokus zasługuje na pochwałę w tym obiektywie. I stabilizacja też jest rewelacyjna, o czym mówiłem już troszeczkę prędzej.
Przejdźmy sobie dalej. Zobaczcie, samochód stojący w tym samym miejscu, 85. Mamy taką perspektywę i bez przestawiania samochodu, bez zmiany obiektywu przechodzimy na 47 mm, czyli okolice 50 i mamy zupełnie inne zdjęcie. Tutaj chcę podkreślić kreatywność tego obiektywu i polecimy sobie dalej, żeby nie zatrzymywać się zbyt długo przy tych zdjęciach. Tutaj mamy znów w okolicach 50 mm, czyli 47, światło 2,5 i znów możecie zobaczyć te detale. I tak samo chciałem też powiedzieć, że przy pracy pod słońce też ten obiektyw sprawował się bardzo dobrze. Tutaj z kolei zobaczcie, już w tym pierwszym planie mamy rozmyte takie krzaczki, ze których robiłem to zdjęcie. I zdjęcie w tej samej pozycji, tylko 68 mm i zupełnie inna perspektywa. Także jak widzicie, za pomocą jednego obiektywu uzyskujemy dwa dość różne obrazki. Ale żeby to bardzo mocno podkreślić, spójrzcie na to. 150 mm, przysłona 2,8, czyli maksymalnie otwarty obiektyw. Super ostry obrazek, naprawdę każdy detal bardzo ładnie widać, co też no, zasługuje na pochwałę, że w obiektywie o tak dużym zakresie ogniskowych ta maksymalnie otwarta przysłona daje nam naprawdę świetny obrazek. No i tutaj mamy już przy 150 całe ostre auto, więc to jest świetne, a tło mamy bardzo ładnie wyizolowane. I nie zmieniając lokalizacji, zmieniłem ogniskową na 35 mm i zobaczcie, jak drastyczna jest to różnica. Też super fajny, ostry obrazek, ale zobaczcie, dwa zupełnie inne zdjęcia z tego samego obiektywu. Przechodząc jeszcze sobie tutaj pokrótce dalej, mamy 79 mm f2.5. Też bardzo fajnie tutaj zarysowany samochód. Pierwszy plan rozmyty, to drzewo super nam tutaj buduje kadr. I lecąc jeszcze dalej, kilka ostatnich przykładów, czyli typowy bok samochodu, 62 mm f2.4. Generalnie te przysłony tutaj 2.4, 2.2, 2.3, które się pojawiają, są związane z tym, że ten tubus się wysuwa. I one są trochę takie dziwne. Na początku nie mogłem się do tego przyzwyczaić, ale jakby nie patrzeć, efekt tych zdjęć jest naprawdę rewelacyjny. Podkreślam, że są to surowe rawy z tego samego miejsca 150 mm f2.8 i mamy fajny kadr, detal, troszeczkę tego samochodu ściętego i zobaczcie, to samo miejsce, znów dwa różne kadry z tego samego szkła. I dla ostatniego porównania 35 mm, blisko samochodu, przysłona 4. Zobaczcie, jak ten obrazek rewelacyjnie wygląda. I samochód dokładnie w tym samym miejscu, z tym, że ja przeskakuję na 150 mm, odsuwam się mocno od auta. Mamy 150 f4, piękny, ostry front auta i zobaczcie, że to samo miejsce, ten sam samochód, tylko moja zmiana pozycji ogniskowej znów podkreśla kreatywność tego obiektywu. Na tą chwilę to wszystkie zdjęcia, które chciałem Wam pokazać. Na moich profilach pewnie pokażę się troszeczkę więcej publikacji. Ja mam dla Was jeszcze mały element w tym filmie, który już za chwilkę, więc oglądajcie do końca. Ja już z Wami się teraz pożegnam. Dziękuję Wam bardzo. Hej!
Korzystając z tego, że mamy ten obiektyw na testach, wpadł jeszcze jeden pomysł, aby wykonać nim kilka ujęć wideo, więc za chwilkę zakładamy go na gimbala, a efekty tego dość ciekawego pomysłu możecie zobaczyć już za moment.